Nazywam się Emilia Lewicka-Kalka, mam przyjemność gościć oba uniwersytety, Uniwersytet Trzeciego Wieku w Pile i Nadnotecki Uniwersytet Trzeciego Wieku w Pile na zajęciach z podstaw gerontologii społecznej. To jest, znajdujemy się w Akademii Nauk Stosowanych imienia Stanisława Staszica w Pile. Jesteśmy na zajęciach na pierwszym roku studiów. Nie mają doświadczeń ani w pisaniu projektów, ani za bardzo w uczestniczeniu w projektach. Po prostu ominęła je tę przyjemność. Są na studiach pedagogicznych, społecznych, zatem tutaj tych umiejętności będą nabywały. W ramach naszego przedmiotu panie przygotowały projekty adresowane do osób starszych i kontekst jest następujący. Oprócz osób bliskich, osób starszych, starzejących się dziadków czy rodziców, panie nie miały szerszego kontaktu z osobami w późnej dorosłości. Więc te projekty nie są przetestowane w naturze. Oczywiście posiłkowały się literaturą, oczywiście sprawdzały w internecie, czy podobne projekty były realizowane, ale to Państwo będziecie dzisiaj takimi pierwszymi recenzentami. Ale też, żeby podsumować to, co studentki usłyszą od Państwa, tak żeby te projekty były bliskie ideału. Proponuję, żebyśmy po każdym takim wystąpieniu chwilę omówili. Zapraszam pierwszy zespół.
Chciałybyśmy przedstawić Państwu nasz projekt, który nazywa się Stacjonarni Podróżnicy.
Głównie ma na celu właśnie ukazanie e, przy całej tej kultury innych państw. No, przede wszystkim chciałybyśmy zrobić to też międzypokoleniowo, żeby jednak też e, zjednoczyć e, osoby no tutaj młodsze, tutaj z osobami właśnie
Celem naszego projektu, takim głównym już zdefiniowanym, jest właśnie upowszechnienie wiedzy na temat lokalnego dziedzictwa kulturowego.
Miło spędzić czas, porozmawiać, dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy.
Integrująco przede wszystkim.
Wspominałyście o kole gospodyń wiejskich, o tym, że z, z lokalnych produktów, więc to akurat taki dobry czas po zbiorach byłby
Tak, tak.
Tak, Tak.
też.
Projektu warto by było w ścisłą współpracę wejść z sołtysem, z proboszczem,
Tak. Szkołą,
Tutaj też mamy,
szkołą, nie? I uzgodnić, dograć na tym poziomie te rzeczy. Nie? Wtedy jest łatwiejsze dotarcie do społeczności miejscowej.
Naszym celem takim głównym projektu właśnie jest pokazanie Wam, że e, Państwu, że ruch jest dla każdego, pomimo każdego wieku można się dobrze bawić wspólnie, e, spędzając czas aktywnie.
Dopiero wtedy, kiedy człowiek traci zdrowie, uświadamia sobie, jak kruche jest jego życie i jak bardzo ważne jest dbanie o siebie, aby być jak najdłużej zdrowym.
Że y, wiele osób bardzo często też myśli, że y, powiem kolokwialnie, jest to coś za starych, żeby zaprosić dwadzieścia plus minus osób, e, którzy są liderami, liderkami grup senioralnych na e, takie spotkanie jednodniowe, które odbędzie się w drugiej połowie maja e, w Parku na Wyspie.
I przedstawię taki mini, mały harmonogram tego wszystkiego. O dwunastej byśmy rozpoczynali.
Że chyba za dużo na jednej imprezie albo zamienić kolejność, bo jeżeli wy chcecie zrobić zawody sportowe, to są seniorzy, więc nie będą mieli siły siedzieć na wykładzie, robić warsztaty.
Tak.
Więc albo to zrobić na dwa dni, tak?
Albo nie ta kolejność.
Albo kolejność zamienić, tak?
Tak. Czyli to, co zaprojektowały, usłyszały od Was informację zwrotną i ten projekt będą musiały od kartki, od dołu strony przejść jeszcze raz.
To my prze...
Talent, czyli wiosenne możliwości w późnej dorosłości. Ten cały nasz projekt ma na celu pokazanie, że właśnie w późnej dorosłości również można rozwijać swoje talenty i takowe mieć. Chodzi nam przede wszystkim o jednoczenie pokoleń. Tutaj będzie chodziło przede wszystkim o występ ze swoim wnukiem. Chodzi o właśnie osobę w późnej dorosłości plus właśnie wnuk.
I właśnie pojednać tych ludzi, żeby wspólnie się bawili i pokazali swoje talenty.
E, tutaj mamy zaproszenie, więc tak jak powiedziałam, zapraszamy seniorów ze swoimi wnukami na Mam Talent, który odbędzie się dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w klubie rozrywki Pokusa. E, no i jeżeli chodzi o informacje, no to zapraszamy do nas oraz do Ośrodka Upowszechniania Kultury w Wysokiej. I zapis
Integracja międzypokoleniowa oraz wspólne spędzenie czasu, a także rozwijanie swoich talentów i pokazanie ich przed innymi.
trzydzieści mamy już koniec imprezy.
No to chciałybyśmy, aby nasz Mam Talent y, pokazał właśnie w następujących kategoriach. I w każdej kategorii chcemy, aby były to zespoły złożone minimum z jednego dziadka bądź babci.
I dziękujemy za uwagę. Czy mają Państwo pytania?
Myślę, że to już jest bliskie profesjonalizmu. Jeśli chodzi o przemyślenie problemu, przemyślenie tematu, sposób przekazania. W ogóle dwie prelegentki już mnie zjadły.
To jest moja koleżanka Nicole i chciałybyśmy przedstawić projekt, który przygotowałyśmy o, o nazwie Kocham, więc jestem.
Dzień dobry.
Mobilna biblioteka, czyli seniorzy czytają najmłodszym. Mieszkanek, mieszkańców miasta Piły, którzy mają chęć i dysponują wolnym czasem, chcieliby się wolontaryjnie włączyć w tą akcję, ale również do dzieci i młodzieży, które przebywają na badaniach diagnostycznych lub leczeniu w szpitalu specjalistycznym w Pile. I chcielibyśmy, chciałybyśmy właśnie połączyć te dwie grupy wiekowe <clears throat> w celu właśnie takiej integracji, jakieś skrótowe badania dotyczące samotności, ale również spadku czytelnictwa. Wymyśliłyśmy, wymyśliłyśmy z koleżanką Projekt, który ma na celu przede wszystkim nawiązanie tej relacji międzypokoleniowej, wzbudzanie poczucia ważności zarówno u osób starszych, jak i u dzieci, promocja czytelnictwa, aktywizacja społeczno-kulturalna, poprawu, poprawa, <clears throat> poprawę stanu psychicznego małych pacjentów, którzy no, niejednokrotnie też nie zawsze e, są otoczeni osobami, rodzice nie zawsze mogą przy tych dzieciach być, e, a jednak to są dzieci w różnym wieku, zaczynając od naprawdę małych, które potrzebują tego kontaktu. Potrzebują... Jeśli chodzi o koszt, o źródła finansowania, starałyśmy się, aby ten projekt był możliwie jak najmniej, że tak powiem, wymagający finansowo. E, w tym celu właśnie starałyśmy się, chciałybyśmy nawiązać porozumienie z M Z K o tym bezkosztowym przejaździe, przyjeździe dla, dla wolontariuszy. Do dyskusji, podzielenia się sugestiami.
No dobra, sam pomysł cudowny. Sama idea oczywiście zawsze aktualna i zawsze pomocna. Dzieci pozostawione w szpitalu bez e, możliwości kontaktu z rodzicami z różnych powodów. Czasami nie można tyle e, przebywać z dziećmi, a czasami po prostu no, wymaga tego sytuacja. Zawsze są w tragicznej sytuacji i zawsze wymagają jakby e, wsparcia i pomocy.
Witam wszystkich serdecznie i dziękujemy za tak liczne przybycie. Ja nazywam się Julia Drobek, a to jest moja koleżanka Marta Piechowiak. Zastan- przygotowując...
Przepraszam, zróbcie nie.
Aha.
Dziękuję.
E, przygotowując przede wszystkim ten projekt, zastanawiałyśmy się, czy możliwe będzie zorganizowanie pokazu mody dla e, dojrzałych wiekiem seniorek. To jest, to jest powiedziane do pań. E, więc no zobaczmy, czy nam się to udało.
Pokaz nazwałyśmy Modna i stylowa seniorka. E, grupą docelową naszego projektu e, są kobiety w wieku sześćdziesiąt plus, które chcą zaprezentować się w modny i swobodny sposób.
Mody seniorek w różnych kreacjach, czy to wieczorowej, sportowej, casualowej, czy również dowolnej.
W programie również jest możliwość zgłoszenia się do agencji Evergreen Models sześćdziesiąt plus. Sponsorzy to Kreownia i Flow, to są to sponsorzy od odzieży damskiej. Evergreen Models to jest właśnie ta agencja modelingowa.
Dziękujemy wszystkim za uwagę. Mamy nadzieję, że nasz projekt przypadł Paniom do gustu.
Bo po pierwsze ona nie ma odwagi i od razu na początku nie stanie, no może pięć wyjdzie, tak? Seniorów to jest tak, w czym wypada pójść na taką imprezę i jak się ubrać w takiej sytuacji, jak
Jak zrobić właściwie, żeby
Czego nie ubrać?
się zachować, żeby się nie ośmieszyć, bo wnuczka jest zadziebiasta, ubrana trzy razy zadziebiaście, a prawda, a my tu nie chcemy być sierotki Marysie i no te babcie.
Nazywam się Magda i wraz z moją koleżanką Zosią chcielibyśmy przedstawić taki projekt, który się nazywa Yy, przeciw samotności, integracja międzypokoleniowa.
Poznanie problemów, oczekiwań i możliwości osób starszych i młodzieży dotyczących ich preferencji w spędzaniu wolnego czasu.
Więc nasz projekt podzieliliśmy na takie strefy. Pierwsza to jest strefa warsztatowa. E, tworzenie własnej książki oraz filmu, czy też ubrań skłania do przemyśleń, jak wyglądała moda kiedyś, co się czytało lub kto był idolem, którego w filmie oglądało się cały czas. Tu e, mamy zabawy integracyjne, malowanie wspólnego muralu, mm, pokazanie swojej artystycznej duszy.
Wymagający zaangażowania ogromnej ilości ludzi. Yy, Mnóstwo rzeczy, do zro- strasznie dużo w jednym projekcie. Wszyscy byśmy padli w, w okolicach obiadu.
A na przykład jak jest występ, jak w czasie występu, gdzie te zespoły się przygotują, a ty sobie idziesz na warsztaty i okaże się, że przy występie jest pięć osób. Nie, występ dla wszystkich, na przykład, który trwa tam dziesięć piętnaście minut, a potem tak. przerwa, idziecie sobie na te...
Tego projektu byłybyście gotowe zrobić niemal natychmiast, czyli żeby powiedzieć dobrze, całości być może nie zrobimy, ale jesteśmy gotowe podjąć rękawice i zrealizować.
Strefa chociażby wykładowa albo ta angażująca też inne oddziały naszej uczelni, bo wydaje mi się, że to mogłoby pójść prościej, bo też mamy więcej kontaktu między sobą.
Dziękujemy Wam bardzo.
Tak, chcieliśmy przywitać Państwa. Mam na imię Bernadeta, to jest moja koleżanka Agnieszka i chciałyśmy zaprezentować projekt, nad którym ostatnio pracowałyśmy.
<laughs> Temat projektu to wehikuł czasu, czyli barter międzypokoleniowy.
Projekt ten skierowany jest do osób powyżej sześćdziesiątego roku życia, ale także do dzieci i młodzieży w przedziale wiekowym od dziesięciu do dziewiętnastu lat.
Nabycie wiedzy na temat internetu, platform, aplikacji internetowych i to właśnie, tego właśnie będą się uczyć seniorzy od młodszego pokolenia.
W zamian seniorzy będą uczyć młodsze pokolenie nowych możliwości spędzania wolnego czasu. Niekoniecznie przed komputerami, jak wiadomo, jest to bardzo modne teraz wśród młodzieży siedzenie przed ekranem smartfona czy komputera. Dlatego chcielibyśmy, aby seniorzy pokazali swoje gry z młodości, ale też w inny sposób spędzili czas, ucząc przede wszystkim, ale też dobrze bawiąc się z tą młodszą grupą. Chcemy też, żeby zmienić takie przestarze-, taką negatywną, przestarzałą opinię na temat tego, że Młodzież i seniorzy to dwie grupy, które nie mogą ze sobą współpracować, a jednak mogą pracować, mogą się świetnie bawić, ale też czegoś się od siebie wzajemnie uczyć. Przede wszystkim nauka obsługi smartfona, instalowanie przydatnych aplikacji takich jak Messenger, WhatsApp, czy na przykład y, czytnik dokumentów, który jest bardzo często teraz potrzebny, aby po prostu odbierać y, jakieś wiadomości. Y, aby wiadomość dotarła do jak największej liczby y, osób. Y, chcemy, aby plakat tutaj właśnie przedstawiony y, został y, udostępniony w sieci, czyli w internecie, gdzie spędzają właśnie młodzież najwięcej czasu, ale jeśli chodzi o seniorów, to będą to y, gable, gabloty informacyjne w danych, w poszczególnych wioskach, sklepy na terenie gminy i bardzo byśmy chciała podziękować.
Prawie nie ma się do czego doczepić i byłby zrealizowany właściwie w stu procentach.
Tak, tak, tak. Tak, w całości. Tak,
Okej,
Bo jest
tak.
prawie, a ja, ja jestem wredna.
podzielony na trzy ujęcia.
Nieprzeładowane, jakaś idea, która e, naprawdę może się ziścić, absolutnie tak.
Panie też miały jedno z zadań pokazać projekt, który je zainspirował gdzieś tam w internecie, no bo nie miały doświadczeń. To też były takie ciekawe odkrycia, więc ileś elementów złożyło się na to, że panie dzisiaj wystąpiły. Moim zdaniem poradziły sobie bardzo dobrze.
Oczywiście, brawo.
Taki bardzo szeroki ten aspekt pedagogiczny, yy, czteroczynnikowy, jak zrobić to dobrze, żeby to życie godnie przeżyć i dobrze się przygotować do jego też finału.
Dziękujemy za możliwość uczestniczenia w tym spotkaniu, które dało, myślę, obu stronom bardzo wiele. Seniorzy nauczyli się od nowa patrzeć na młodzież i ich problemy, a myślę, że młode pokolenie skorzystało z naszego doświadczenia.
Uważam, że spotkanie wniosło wiele i dla nas studentek, ale też dla Państwa, którzy nas przyszli tutaj zobaczyć. Uważam, że mogłyśmy zobaczyć ten projekt jakby z innej strony.
Ja też jestem bardzo, bardzo zadowolona, że tutaj się znalazłam wśród młodzieży. Bardzo dobrze się tutaj czułam i przyjemnie spędziłam ten czas.
Bardzo miłe spotkanie. Jesteśmy pod wielkim wrażeniem młodych ludzi, którzy, które potrafią coś zorganizować, coś wymyśleć od siebie, zaprojektować i to nam się podoba, że już idziecie jakby swoim po prostu takim torem, wiecie, czego chcecie od życia, czego oczekujecie i jak zaplanować sobie to wszystko właśnie na przyszłość.
No to ja tutaj chciałam nam bardzo podziękować w moim imieniu i wszystkich tutaj na pewno koleżanek, że mogłyśmy usłyszeć te wszystkie cenne rady. Na pewno jest nam teraz o wiele prościej jakby spojrzeć na ten projekt jakby ze strony państwa, a nie naszego, bo to sądzę, że była dla nas ogromna bariera do przeskoczenia.
E, Jeszcze raz dziękujemy wszystkim. E, Myślę, że przede wszystkim były bardzo cenne uwagi dla nas, które możemy wprowadzić do projektu, przez co nasze projekty mogą się udać.
Celem tego spotkania była konfrontacja pomysłów młodych ludzi z osobami dojrzałymi. I ta konfrontacja przebiegła niesamowicie. Bardzo doceniamy wszystkie cenne wskazówki, a przy okazji myślę, że w imieniu wszystkich Państwa mogę powiedzieć, że mieliśmy jednak taką integrację międzypokoleniową.